Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja się nazywam...
Po co serdecznie?
Nie wiem, <laughs> ja się nazywam Świnduch, a to jest kolejny odcinek z Brawl Starsów i patrzcie, kto mi wydropił. No Leon mi wydropił, kurde, normalnie.
Jaki Leon, to jest Spike.
Spike. <laughs> Leona i tak nie chcę. Bo może nie nagrywałem tego, bo nie chciało mi się, bo tak szybko, tak szybko byłem podekscytowany, dostałem z kilkanaście skrzynek i jedną dużą skrzynkę.
Ja chcę Mortisa.
To otwierałem sobie i z normalnej skrzynki wydropił mi normalnie Spike.
Tak jak mój.
No tak jak jemu, tylko że na starym telefonie. Na starym koncie. A właśnie Pam teraz ma. A zobaczmy, jak on ma postać.
Ja chcę Mortisa.
Okej. Shelka.
Oddawaj mi Mortisa. Chcę Mortisa.
Ja nie mam Mortisa. Shelka.
To kup Mortisa.
Rosa. Rico. Jak to się nazywał? El Primo.
A.
Bull. Pam. Brock. Colt. Carl. Barley. Dynamiki. Poco. Daryl. Jesie, Penis i Nita. Okej. A ja jakie mam? Pokażę wam, jakie ja mam postacie.
Ja mam 16.
Dobra, ja wam pokażę, jakie mam postacie.
Ty masz 9.
Ja mam Shelly, Nitę, Colta, Bulla, Jessie, El Primo, Barleya, Daryla i Spike'a. Moją pierwszą legendę w życiu. Na wszechświecie. Więc cieszcie się, moi widzowie. No teraz sobie pogramy trochę tym Spike'iem.
Tra la la la, pam param pam.
To jest pam param pam.
Gruba
Let's do it. Let's do this. A Chuck tam patrzy na mnie. Ale z zamkniętymi oczami, ale co jest, gościu? Dobra. Idziemy, Panie Boże. Jeszcze jedno. No. A jeśli cieszysz się, że wydropił mi Spike, to w komentarzu piszcie. Bo ja się tak cieszę, no. Patrzcie, bo ja już zacząłem wątpić, że w ogóle że postać mi wypadnie, a tym bardziej legenda.
No widzisz.
Ale wydropił mi Spike. I nie jestem podekscytowany. A dlaczego? No bo postać...
<clears throat> Ja mam 99 tysięcy więcej pucharków.
No bo jak mi wydropi... Na przykład jak mi Daryl wydropił, to nie robiłem z tego żadnej afery, po prostu robiłem...
Nie no.
A okej. Tak samo ze Spike'iem.
No Daryl to nie jest jakoś super zły.
Ale tak samo ze Spike'iem zrobiłem. Powiedziałem, a okej.
Ja się wydarłem.
Okay. No tak, jak jemu wydropił ten Spike, to tak się darliśmy na cały dom, że babcia prawie ogłuchła.
Ja no już nie będę.
Okej. Zaraz się odrodzę.
La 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 la.
Nie kręć się dla nich, to nie jest solo, panie Boże.
A Fortnite'a chcę grać.
No Fortnite chcesz grać. Fortnite dzisiaj nie będziesz grał, bo na basen trzeba jechać.
No to czemu tego nie mogę?
No po prostu nie możesz. <laughs>
Czym problem?
No w czym problem? Bo ja <gasps> mam najpiękniejszy pomysł, jak mogę się skampić. Będę stał obok kaktusa.
O wiem.
Nikt nie rozpozna mnie, bo jestem kaktusem.
Dawaj go!
Jestem kaktusem. <laughs> Kaktusem, który jest... Ała. To była asteroida? Naprawdę? Ja teraz stoję obok mojego brata. O, możemy iść.
Patrzę.
Okej. Chodzący kaktus, uciekaj!
O.
<laughs> O nie! To pułapka.
O.
O, szybko poszło. <laughs> Odkryję szybko. To jest taki krótszy odcinek dosyć i już wam dziękuję. Po prostu chciałem się pochwalić, że mam Spike'a i tyle. No, dziękuję wam za obejrzenie. Cześć, dzień dobry.
I taki Spike.